Rzeszów kojarzy mi się z siatkówką od bardzo dawna. Myślę, że przytoczę jedną historyjkę bardzo szybko, ponieważ jak byłem juniorem jeszcze w swoim rodzinnym mieście Kęty, przyjechałem na turniej do Częstochowy i tam poszliśmy na mecz AZS-u Częstochowa właśnie z Rzeszowem. Ja pamiętam ten mecz, stałem na samej górze. I wtedy moim marzeniem było zagrać na dole i moje marzenie w Częstochowie się wtedy spełniło, ale teraz się chyba spełnia drugie, ponieważ ten drugi właśnie przeciwnik, czyli Rzeszów, będzie moim nowym sportowym domem. Jeżeli chodzi o postrzeganie tego zespołu, no zawsze to jest zespół, który ma wielką markę w Polsce, jeżeli chodzi o swój poziom sportowy, o swoją grę, a co za tym idzie oczywiście również o atmosferę, która się dzieje na hali, bo przy takich kibicach nie da się naprawdę źle grać. I oczywiście forma sportowa to jest rzecz, która jest do wypracowania na hali, ale takie wsparcie tak wspaniałych kibiców, oddanych kibiców tej Resovii jest bardzo istotne. Dlatego też bardzo się cieszę, że będę tutaj w Rzeszowie. Będę mógł pracować z chłopakami, którzy, mam nadzieję, że oddadzą swoje serce dla Resovii, a kibice po prostu pokażą to na meczach i poza meczami, że jesteśmy naprawdę bardzo mocni. No nie było łatwe, nie było łatwe, ale ten czas już mam za sobą i faktycznie jednak przygoda z siatkówką, która trwa ponad 20 lat na tym najwyższym poziomie, ciężko jest zakończyć. To był pierwszy etap, że ciężko jest zakończyć coś takiego, co się działo, a to były wspaniałe czasy. Przez pierwszy rok miałem totalny reset, jeżeli chodzi o siatkówkę. Później oczywiście zacząłem się interesować pod kątem takim, żeby wykorzystać tą wiedzę, którą mam, więc jakby też korzystałem ze szkoleń, ze spotkań z trenerami, których miałem przyjemność gdzieś tam poznać podczas swojej przygody. I później moja przygoda w Bielsku zaczęła się jako trenera już i początki były bardzo emocjonalne, ponieważ zawsze jednak ta głowa jest bardzo pod kątem takim zawodniczym myśli, ale już te kilka lat mojej pracy trenerskiej jednak już ten etap zawodniczy zamknęły, teraz już wyłącznie myślę jako trener, z czego ja też się również cieszę, bo to jest zupełnie inna praca. Moim celem będzie zbudowanie drużyny, która będzie miała charakter do gry, ponieważ uważam, że bez charakteru, bez motywacji nie można nic stworzyć. I ja wiem, że klub to jest duża marka, ale żebyśmy zasługiwali na bycie w tej dużej marce, w tym klubie tak potężnej historii również, to musimy pokazać kibicom, że boisko jest naszym domem i tam zostawimy serce. I ja wierzę, że Tak budowaliśmy ten zespół pod kątem właśnie charakteru, motywacji, doświadczenia, młodości i tych ludzi, którzy naprawdę chcą się rozwijać i tych ludzi, którzy chcą coś wygrywać jeszcze, że wierzę, że ta grupa przede wszystkim będzie bardzo trudna do złamania przez wszystkie inne drużyny.